FIFA trzynaście sezony pojedynków, wyzwanie dziewiętnaste, Legia Warszawa. Zapraszam Was na to spotkanie, komentuję i gra oczywiście dla Was Gromiasto. To już jest wyzwanie dziewiętnaste, tym razem e, jednak na prośbę Was, Waszych łapek, w Waszych komentarzach Legia Warszawa. Formacja, jaką gram, to cztery cztery dwa, standardowa formacja, nic tutaj e, nie e, zmieniałem. Legia Warszawa, tytułowany oczywiście klub, wszyscy zapewne wiecie o tym. E, kolejna akcja, uważajcie, gram z drużyną F C Köln, jest to FIFA trzynaście sezony pojedynków, Liga e, pierwsza, także jest naprawdę o co grać. Kolejne trzy punkty, mam nadzieję, że będą dla Legii Warszawa. Zobaczmy też, co e, pokaże nam przeciwnik w tym spotkaniu, czy da nam pograć, bo sądząc po niku końcówka osiemdziesiąt siedem e, zapewne będzie oznaczać e, jego wiek. Tak mam, mi się wydaje, panie numer na koszulce. Jest to wyzwanie już dziewiętnaste, niedługo będzie wyzwanie dwudzieste. Do tej pory obejrzało, czekajcie chwilę, do tej pory już naprawdę dużo osób obejrzało te wyzwania. Widza, cieszą one się popularnością e, na moim kanale. Komentarze, e, piszcie, jakim e, zagrać dla was zespołem e, w dwudziestym już wyzwaniu widza FIFA trzynaście w sezonach e, pojedynków. Futa nie będę grał, wygram tylko wyzwania widza i myślę, że to na tym poprzestanę. E, lubię po prostu grać wyzwania, poznaję się nowych cały czas graczy, nowe zespoły, nowe drużyny i to jest, mi się wydaje, że najlepsze. Nie mam czasu po prostu tworzyć nawet e, składu, jeżeli chodzi o fut, żeby zagrać w e, Ultimate Team, tak? Tam gdzie się tworzy e, te drużyny. Troszkę może o tym meczu, jedenasta minuta, na razie żadna drużyna nie stworzyła sobie jeszcze dogodnej e, sytuacji. Spotkanie jest szybkie. Walka w środku pola e, boiska Legii nie ustawiłem jako ofensywnej, nie chciałem e, ryzykować. Jeżeli sytuacja nie zmieni się na boisku, to wtedy wiadomo, e, będę musiał troszkę podkręcić tempo. Na razie mamy rzut rożny, Legia Warszawa pierwsza. E, myślę, że będzie dogodna sytuacja, a jednak Sipel e, na posterunku.
Dobrze, dobrze. Gramy tutaj o kolejne trzy punkty, które nam pozwolą e, w rankingu awansować o kilka pozycji. Aktualnie e, spadłem w rankingu, troszkę się chyba opuściłem. E, dwa tysiące bodajże sto pozycja, jeżeli chodzi o sezony pojedynków, a byłem mm, tysiąc dwieście, także spadek o naprawdę kilka e, pozycji. Tutaj mogłem oddać strzał, rzeczywiście nie wiem dlaczego ja czekałem. Bezpośrednio mogłem uderzyć na, na bramkę. Teraz kolejna akcja, uważam, musimy uważać, bo... O, ale teraz to ładnie zagrał. Dobrze, to jest z wody, z wody F C, drużyna F C Köln, czyli gramy jak zwykle z Niemcami. Niemcy zawsze e, wśród Polaków. Ładna tutaj sztuczka techniczna, ładnie gra, muszę powiedzieć wam. Ogarnia, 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 wie, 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 wie jak się gra w tą FIFA. W końcu to Liga Pierwsza, wydaje mi się, że widzę pierwsi już chyba e, najlepsi jednak gracze, cała ta e, śmietanka. Najwyższy chyba mi daje poziom, jeżeli chodzi o FIFA, jest zawarty. Dobrze, ładnie, ładnie strzał. A i dobra interwencja bramkarza niemieckiego Sippel znowu na posterunku. Mamy kolejny rzut rożny, Wolski będzie wrzucał tą piłkę. Wolski! Głową, nie wiem kto wybił, czy obrońca, który stał przy słupku, czy e, jednak Sippel. Znowu rzut rożny dla Legii Warszawa. Groźne, naprawdę groźne są sytuacje. Niestety, e, kurczę, mać. Strzał! Jest bramka w końcu Ljuboja! dwudziesta szósta minuta, Legioniści jeden do zera prowadzą z drużyną F C Köln. Świetnie, naprawdę bramką pachniało, że mieliśmy zdobyć tą bramkę wcześniej, ale pamiętajcie, niewykorzystane sytuacje też lubią się mścić. Dobrze, że ja strzeliłem tą bramkę. Zobaczmy jeszcze raz. Strzał naprawdę mocny e, w okienko, bramkarz Legia Warszawa obejmuje prowadzenie w tym meczu jeden do zera, dwudziesta szósta minuta, Ljuboja. Legia Warszawa e, w T-Mobile Ekstraklasie, zapewne wiecie, e, oj, murowany jak, jak na razie e, faworyt do zdobycia e, tytułu mistrza e, Polski. Ostatnio e, wy, wygrana bodajże z Ruchem Chorzów, jak dobrze pamiętam. Mam troszkę zaległości e, w tabeli, ale wydaje się, że chyba to był z, ruch, z Ruchem Chorzów. Teraz musimy uważać, bo przeciwnik nas znowu chce zaatakować. Chyba narzucił troszkę na wysokie, wyższe tempo.
Tutaj zagranie główkowe jednak nie udało się odebrać.
Przekazał piłkę partnerom.
Teraz jesteśmy w głębokiej defensywie. Musimy chyba jednak przerzucić się zaraz na tryb defensywny, bo nie chcę stracić bramki. Bo zawsze jak jest tak, że jak gram, zdobywam bramkę, zaraz później szybko e, tracę bramkę. Nigdy nie mam takiej przewagi na e, kilka bramek. Nie wiem, czy właśnie to spowodowane, że przeciwnik chyba jednak narzuca e, bardziej ten tryb ofensywny, a ja muszę się później bronić. Ja nie lubię się bronić, ja lubię atakować, kontrować. Zapewne wiecie, nie w moim stylu jest no, bronienie się. Zobaczcie mniej więcej jak on to ogarnia, chyba musimy wrzucić tryb defensywny.
Ładna kontra, ale nie udało.
Tutaj z, zamęt w, w defensywie. Spokojnie rozegrajmy to. Może coś uda się jeszcze, jakąś akcję przed e, pójściem do szatni, coś skołować, tak to ujmę. Aj, będzie rzut rożny? Tak jest, będzie rzut rożny. Legia w tym spotkaniu naprawdę jest groźna z rzutów rożnych. Wolski, trzydziesta siódma minuta, mamy kolejny rzut rożny. Zobaczmy, czy da radę. Wolski! Ja! Niewiarygodne, powinna być naprawdę chyba bramka w tym momencie. Niestety nie, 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 nie dało rady. Wybicie znowu fartowne, żebyśmy teraz bramki za to nie stracili. Oj, źle, złe zagranie, złe, złe i szybka akcja drużyny F C Köln. Zawsze jak wybieram Legię Warszawa, to albo gram z Legią. Strata! Niebezpieczna sytuacja, zawsze jak gram Legią Warszawa, to o, uwaga! O, ale teraz dobra interwencja. Rzeczywiście polskiego bramkarza popisał się. Miałem w tym momencie naprawdę więcej chyba szczęścia. Wybijmy to, wybij to, no. Coś niesamowitego. Dobrze, że nie straciłem tej bramki. Jednak w futbolu też trzeba mieć szczęście. A teraz ładnie to zrobiłem. Nie, no teraz czterdziesta piąta minuta, Legia Warszawa e, prowadzi. Z, czy ja wiem, czy sensacyjnie z drużyną F C Köln jeden do zera. Sędzia zaraz powinien zaprosić nas na przerwę. E, dość wyrównane spotkanie. Dwie drużyny miały sytuację na zdobycie bramki, ale jeszcze nie koniec. Sędzia jeszcze nie gwizdże.
Nie strzela.
Dobra.
Tego nie będzie.
Prowa- ale tu mamy jednak pressing. Coś niesamowitego. Sędzia powinien nas zaprosić w tym momencie na przerwę i tak właśnie robi. Arbiter e, szwajcarski zaprasza nas na przerwę. Idziemy do szatni. Legia Warszawa prowadzi jeden do zera z Kaiserslautern. E, zapraszam Was na przerwę. Będziemy się słyszeć za piętnaście minut.
Jesteśmy z powrotem. Legia Warszawa prowadzi jeden do zera z drużyną F C Köln. Zapraszam Was na drugą połowę. Mam nadzieję, że tak samo ciekawą jak e, pierwszą. FIFA trzynaście sezony pojedynków. Dobra, tu akcja, musimy uważać. No a jednak w defensywie Legioniści też nie odstępują drużynie. Dobrze. Strzał! Bramka, piękna akcja Luboja, druga jego bramka w tym spotkaniu, czterdziesta dziewiąta minuta, Legia Warszawa prowadzi z Kaiserslautern dwa do zera. Ładne wykonanie, lepsze jeszcze wykończenie. Bramkarz e, nie miał praktycznie nic do powiedzenia w tej sytuacji i Legioniści prowadzą dwa do zera z drużyną Kaiserslautern. Naprawdę dobre, wydaje mi się, e, mecz e, Legionistów. Troszkę jednak w defensywie były momenty, gdzie grali słabiej, ale to jeszcze nie koniec spotkania. To dopiero czterdziesta pięćdziesiąta minuta meczu. To już jest dziewiętnaste wyzwanie. Uwaga, kolejna akcja. Tutaj Kaiserslautern jednak dobre, Kuciak dobrze interweniował. Pewny chwyt e, polskiego e, bramkarza. Legioniści. Zobaczymy, jak w tym e, sezonie poradzą sobie, że Legia... Oj, nad bramką! Ładne tutaj wykończenie Koseckiego. Kosecki, e, świetna bramka bodajże z meczu e, z, Jagiello-, z Jagiellonią albo z Podbeskidziem, gdzie praktycznie minął trzech obrońców i strzelił bramkę jak Lionel Messi. E, jednak tutaj gramy teraz z drużyną Kaiserslautern. Na razie e, nie miał takiej dogodnej sytuacji na strzelenie bramki. Asystował tylko przy drugiej bramce, gdzie bramkę strzelił Ljuboja. Kuciak! Po... Nie ma! Nie ma! <laughs> Jak to możliwe? Coś takiego nie strzelić. Dwa słupki, pusta bramka. No, jednak Legioniści mają szczęście w tym spotkaniu, że nie stracili bramki, a powinni stracić. No ale to jest piłka nożna niestety. Piłka nożna też jest grą błędów. Zobaczmy, kolejna sytuacja. Wybicie to jednak... Oj, oj, będzie... Aj, blisko byłem zdobycia tej piłki, przejęcia jej. Walka w środku pola. Teraz musimy uważać, bo będzie chyba podanie, tak jest. Tak, przeciwnik dobrze też rozgrywa tą piłkę. Legioniści, przypominam, prowadzą dwa do zera z Kaiserslautern, sześćdziesiąta druga minuta, już dziewiętnaste wyzwanie widza. Niedługo jubileuszowe dwudzieste już e, wyzwanko. Także komentarze, piszcie co, jaką dla was zagrać kolejną e, drużynę, a postaram się zrealizować. Ja wiem, że czekacie na nie swoje drużyny, ale To jest jednak, trzeba każdym razem zagrać, to jednak troszkę trwa. Codziennie materiały z FIFA się nie pojawiają, ale...
Wykorzysta.
Ole, masa błędów w defensywie. Aj, blisko! Kolejna odgodna sytuacja, jednak Legia ma problem w defensywie. Zobaczcie jeszcze raz na tą sytuację. Musimy uważać, bo naprawdę stracimy bramkę. sześćdziesiąta siódma minuta, Legia prowadzi dwa do zera. Teraz mogę powiedzieć, że to jednak prowadzenie jest nie do końca takie pewne, jak pokazuje wynik. Tutaj mamy też problemy z ogarnięciem tej defensywy. Popatrzcie na to, nie mogę praktycznie wyprowadzić piłki sprzed swojego pola karnego. Dominacja na razie drużyny niemieckiej, ale myślę, że spokojnie jeszcze przyjdzie na to czas i jeszcze będziemy mieli swoją sytuację w tym meczu.
Ryzykownie, ale no, partner
A i nawet potrafię takie podanie przejąć, to świadczy o determinacji przeciwnika w tym spotkaniu.
ładna wymiana. No i udało się odzyskać piłkę.
Nie no, niewiarygodne. To naprawdę...
Widzieliście, dobre podanie.
No nie mogą legioniści wybić piłki, no!
Będzie gol!
Łap to, Kuciak.
Spokojnie łapie piłkę.
Niewiarygodne.
Niegroźny był ten strzał.
Naprawdę Legia ma problem w tym spotkaniu e, z... No, widzieliście to?
A ładnie próbuje.
Musimy teraz to szybko wybić, musimy uważać na tą akcję, bo tutaj mogą być problemy.
Świetnie obrońca.
Nie, no to jest... Obrona, obrona normalnie Częstochowy w tym momencie.
Piłka nie dociera do adresata.
Ale spokojnie, jeszcze nie koniec. No.
Rozpoczął
Faul chyba, tak? No, dobrze, że chociaż tyle. Tyle zasługuje. Do boju Legio, tak jest. Doping kibiców.
No i widać otrzymuje wsparcie od partnerów. No, dobra okazja będzie.
Nie, to, to...
Udanie obrona.
Masakra. Musimy teraz się spokojnie wracać, znowu tą piłkę wybić. Dobrze jednak, że w jeszcze w defensywie jako tako potrafię to ogarnąć, że z pierwszej byle jakiej akcji przeciwnik mi nie strzeli. Musi troszkę jednak się pogłówkować. Dobrze. Nie, jednak nie udało się. Teraz musimy to jakoś to rozegrać.
Do uniknięcia spadku potrzebowali jednego punktu, a zdobędą trzy.
Wow, teraz dobrze, jednak dobrze.
Zdaje się, że dobrze dzisiaj się rozkłada.
Tutaj wszystko jest ogarnięte <laughs> na razie, słuchajcie. Nie jest jeszcze tak chyba tak źle. Radowicz tutaj. Co mamy? Faulowany ktoś chyba był, mój zawodnik, tak.
Może teraz upomnieć tego zawodnika żółtą kartką.
No, no pod... Widzieliście to?
Ale znowu z autu.
Ja wiem, że on ma z pensję małą dostaje, no ale słuchajcie, no to, to, to tak nie może być, no. osiemdziesiąta czwarta minuta, Legia prowadzi dwa do zera.
Oddaje piłkę koledze.
Z Kaiserslautern. Dobrze, może uda się jeszcze coś, jakąś akcję rozegrać.
Będą kontratakować.
Świetnie.
Zdążył w
Nie, no trzech na dwóch, żeby dać sobie stracić taką piłkę. Wierzcie mi, to jest naprawdę już...
Założy to podanie.
Trzeba być hardcorem.
Walka jednak w środku pola boiska, troszkę więcej siły, mniej techniki, ale spokojnie. Dobrze. Nie ma faulu, nie ma nic, strata jedynie piłki. Nic więcej nie mogę <laughs> wam powiedzieć. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Legia prowadzi dwa do zera. Myślę, że to spotkanie będzie na naszą korzyść. Jednak legionistom udało się e, póki co e, obronić i wywieźć z Kaiserslautern trzy e, punkty. Kolejna akcja tutaj prawą stroną boiska, jednak dobre wyjście, szybkie w defensywie. Może coś jeszcze się uda nam zdziałać. Dobrze. Podanie, no strzelaj chłopie! Tak jest, Luboja, hat-trick! Przeciwnik nam się rozłączył, nam podziękował za spotkanie, także to była FIFA trzynaście, sezony pojedynków, dziewiętnaste wyzwanie. Na waszą prośbę zagrałem Legią Warszawa, hat-trick, Ljuboj Kosecki, kolejna asysta. Także to tyle, co miałem wam do pokazania w tym wyzwaniu. Będziemy się słyszeć w kolejnym już dwudziestym. Pozdrawiam was serdecznie, czekam na wasze komentarze i opinie co do tego spotkania lub kolejnych zespołów. Trzymajcie się, na razie, cześć!